Udało nam się zwiększyć alokację środków o 100%. Pierwotna alokacja to było 75 milionów. Dzięki wsparciu strony rządowej mamy 155, a więc dodatkowe 80 milionów, ponad 100%. Dzięki temu udało się uzyskać dofinansowanie na odnawialne źródła energii dla 26 gmin. Gdyby przyjąć pierwotną alokację, to by było 6 czy 7 gmin, więc to pokazuje, że ta walka o czyste powietrze trwa. Jest to zadanie na całe dekady. Te wszystkie działania mają sens i one w pewnym czasie przyniosą pozytywne skutki. No a wiadomo, chodzi też o to, żeby nasi mieszkańcy żyli w zdrowych społecznościach i taki jest nadrzędny cel.
Są zadania, które będą w obszarze ograniczenia niskiej emisji, walce o czyste powietrze. Instalacja ponad 700 urządzeń, takich jak fotowoltaika.
Żywiecczyzna, jak wskazywał raport WHO, a głównie miasto Żywiec, no, jest miastem zanieczyszczonym pod względem smogu. No i te środki, które teraz otrzymaliśmy, pomogą nam na zmianę tego całego tutaj stanowiska, które w stosunku tam do nas jest odnośnie powietrza.